Okej, nie wiem, czy wiecie, ale wyciekły nowe zdjęcia z D L C, czyli dodatku do FNAFa Security Breach i dzisiaj sobie obejrzymy je w postaci shorta, który przygotował Dark Taurus. I naprawdę niektóre z tych zdjęć, które tutaj wyciekły, są mega kozackie i mam nadzieję, że wy znajdziecie tutaj pewne takie ukryte przekazy, informacje i dajcie znać, czy, czy będziecie, czy je znajdziecie. Potem zrobimy tutaj analizę. Ale no naprawdę, naprawdę ten dodatek zapowiada się mega kozacko. Dodatkowo mamy tutaj e, closer look i brightened, czyli rozjaśnione są te zdjęcia. Tu jest oczywiście zapowiedź Sun and Moona, który, który tutaj ma być. Mamy tu też, słuchajcie, endoszkielet. No ale mamy, patrzcie, tutaj już rozwaloną Chikę. To jest Chica bodajże, nie? Ja jeszcze w tym świecie Five Nights at Freddy's, tak wiecie, nie do końca pływam poprawnie, e, więc musicie mnie nauczyć jeszcze. Mniej więcej powoli tą całą fabułę mniej więcej ogarniam, więc jest, jest dobrze, coraz lepiej, ale uczymy się, tak? Nie, tak jak wy uczyliście się, jak byliście młodzi, jeździć pierwszy raz na rowerze czy samochodem, potem jak już jesteście dorośli, tak, tutaj się też uczymy w tym przypadku. No i mamy bardzo dużo poniszczonych, strasznie takich już starych wręcz, zardzewiałych postaci. W ogóle te postacie, które zostały pokonane, to wygląda tak, jakby one były naprawdę ten ruin, jeżeli to są zdjęcia z tej gry, to wygląda tak, jakby ten dodatek dział się bardzo, ale to bardzo późno po wydarzeniach z pierwszej części tej gry, Security Breach, wiecie? <coughs> Okej, tu, tu zobaczcie, coś jest. Kto to tam jest, słuchajcie? Nie widzę dokładnie, już stary jestem. Patrzcie, ile plam krwi w ogóle. Fu! Co to się... Wygląda jak... No, wygląda to na krew, która jest już taka zastygła, która... Wow, naprawdę nie... Pro... O, patrzcie, kto tu mamy? Tutaj kolejny rozwalony animatronik, więc to są te zdjęcia. Fajnie to wygląda wszystko przede... Bardzo. Bardzo i nie mogę się doczekać D L C. Oczywiście przygotuję dla was materiały z tej gry. Trzymajcie się.